Jak powiedziała wiceprezydent Mirosława Dzika, ten rok jest bardzo dobry dla instytucji kultury, które złożyły dużą ilość wniosków do ministerstwa o finansowe wsparcie projektów. Co ważne, znaczna ich część znalazła aprobatę w oczach ministerialnych urzędników. W tym roku czeka więc mieszkańców i turystów m.in. podwójna dawka wrażeń związanych z Festiwalem Teatrów Ulicznych.
Mamy takie szczęście, że zostały złożone tak dobre wnioski, że na teatry uliczne dostały dwa podmioty. I jest to Agencja Solo z Jeleniej Góry, 100 tysięcy. Informacja wisi na stronach Ministerstwa Kultury i również Teatr Cypriana Norwida również 100 tysięcy dostał. W tej chwili myślimy, jak poradzić sobie z organizacją przy udziale miasta.
Aktualnie miasto przeprowadza rozmowy z podmiotami, które zajmą się organizacją tej imprezy, dotyczącej jej programu, formuły i czasu trwania. Jedno jest pewne, widzom nie zabraknie artystycznych wrażeń z najwyższej półki.
Myślę, że do 2-3 tygodni już będziemy konkrety znali, tym bardziej, że kontraktować trzeba już i zespoły, i organizacje, bo to będą pierwsze dni sierpnia, te teatry uliczne zgodnie z tradycją, także to już najwyższy czas.
Tegoroczne spotkanie ze sztuką teatrów ulicznych będzie już 31. odsłoną tej imprezy.